Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój i dobro. Bracia i siostro, w naszych relacjach międzyludzkich często jest tak, że o coś kogoś prosimy. I to jest coś całkowicie normalnego. Takie jest nasze życie. Ale może być też tak, że towarzyszą tym różnym naszym prośbom różne emocje. I czasami może być to wstyd, jakiś taki ból z powodu tego, że muszę się komuś naprzykrzać. Mogę sobie uroić w głowie takie myślenie, że to, co robię, jest złe, niewłaściwe, że tej osobie, którą proszę, mogę sprawiać jakąś przykrość. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus przypomina nam o tym, że kiedy jesteśmy w trakcie modlitwy, to powinniśmy zawsze z ufnością prosić o to, o co prosimy, prosić o to, czego potrzebujemy, aby nie stwarzać sobie w głowie takich myśli, że oto ja się teraz za bardzo naprzykrzam, czy że to, co robię, jest w jakiś sposób nieodpowiednie. Pan Jezus posługuje się przypowieścią o ubogiej wdowie i ta uboga wdowa prosi pewnego sędziego, aby jej pomógł w jakiejś sprawie, z którą ona sobie nie może poradzić. I sędzia nie chce jej brać w obronę, nie chce mieć z nią do czynienia. Ale ta wdowa tak długo go prosi, tak mu się naprzykrza, że on w końcu zdaje sobie sprawę z tego, że jeżeli jej nie pomoże, to ona nie da mu spokoju. I moi drodzy, Pan Jezus mówi, że tacy sami powinniśmy być w naszej modlitwie. Nie dawać Panu Bogu, mówiąc w cudzysłowie, spokoju. Pan Bóg zna nasze potrzeby, Pan Bóg nas bardzo kocha i On w przeciwieństwie do tego sędziego nie jest jakimś surowym ojcem, jakimś surowym przywódcą, tylko jest kimś dobrym, kimś pięknym, kimś, kto nas bardzo kocha. I On bardzo chce tego, abyśmy codziennie mówili Mu o naszych potrzebach, naprzykrzali Mu się, abyśmy cały czas przy Nim byli i prosili cały czas o to, czego najbardziej potrzebujemy. Warto sobie zadać pytanie, jaka jest nasza modlitwa. Czy ja codziennie w czasie takiej spontanicznej modlitwy mówię Panu Bogu o swoich potrzebach, o tym, co dzisiaj przeżyłem, o tym, co przede mną. Warto modlić się własnymi słowami, nie tylko wyuczoną modlitwą, którą znamy od dziecka, ale Trzeba też pochylić się nad tym, co każdego dnia przeżywam i mówić z otwartością serca Panu Bogu o tym wszystkim, co przeżywam. I nie bać się, że Pan Bóg mną wzgardzi, że mnie odrzuci. On nie jest surowy, On jest łagodny i On chce mojej modlitwy. I On weźmie mnie w obronę i On mnie wysłucha.